Cześć wam. Witajcie w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj startuję, znaczy startuję, startuję z filmem z Radomska. To jest fajna ciężarówka, by się chciało pojeździć. Z ciekawości, jak to się jeździ takim kaczorem. A ja jestem właśnie tutaj, port Radomsko. No, bo tutaj się ładowałem niedaleko. Whirlpool. No na szczęście, kurczę, szybko to ładnie poszło. A jeszcze tutaj skręciłem po bezpieczniki, izolację, takie pierdoły. O kurczę, wczoraj jak jechałem i załączyłem światła, niestety prawie obry- prawej obrysówki nie widziałem. Zgasiła się. O, tutaj jest ten Whirlpool. Zgasła i co? To oznaka była, że gdzieś jest jakaś zwara. I ten, i wczoraj jeszcze, kurczę, wieczorem, jak podjechałem tutaj <clears throat> pod załadunek, to szukałem przyczyny, gdzie, co i jak. W ciężarówkach jest tak, tak na przemian, tak, że jak tutaj nie świeci, to w naczepie w następnym, yy, w następnym rogu nie świeci, czyli tak z prawa na lewe. No ale co? No i tak, no i okazało się, że kurczę, no prawe, z prawej strony mi coś tam nie świeciło. To miała, miałem jakąś tam yy, spinę. Najpierw to od naczepy odłączyłem, potem kurczę tylne lampy szukając, przy tym spaliłem parę bezpieczników, kurczę no. W końcu zacząłem odłączać moje te, a to cytrynki, a to kurczę e, światło do jazdy dziennej. Jak to wszystko odłączyłem, w końcu się nic nie, raczej żaden bezpiecznik się nie spalał. No ale najpierw zacząłem, kurczę, właśnie zało- załączyłem cytrynki i rypło. A ja mówię, o, o, czyli co takiego ciekawego jest, a przecież kurde dwie żarówki świeciły. No i kurczę, po... załączyłem już kurde takiego mocnego, bo to piętnastoamperowe są te <clears throat> potrzebne. Trzydziestkę założyłem, bezpiecznik. I kurde, szybko włączyłem, szybko patrzę, gdzieś się coś smaży. I kurczę, w, w ten, w oprawce sprężynka pękła i dotykała do plus z minusem.
Na szczęście to tylko taka mała, mała rzecz, ale kurczę, no naprawdę, to szukałem, a szukałem, ponad godzinę szukałem. Gdzie, co i jak, no ale w końcu się znalazło. Się wyrzuciłem tą sprężynkę połamaną i na razie póki co świeci wszystko. A ogólnie też tak to wyglądało, że tak, nie miałem prawej strony obrysówki, lewej postojówki w naczepie i w ciągniku prawej. Tak, nie, nie lewej, lewej, lewej. A jak mi się popaliły ten bezpiecznik, to tak, to miałem drogo, raczej mijania, plus jeszcze, kurczę, świeciły mi dzienne, więc to tak wyglądało, jakbym, kurczę, na tych, na przeciwmgielnych jechał. No i oczywiście nie miałem tych obrysówek tutaj z przodu. Na ciągniku, tu na stopniu. A kurde, no poczekaj, no już poczekasz. Zanim się załączył. A też, kurde, tutaj je, jedzie się z tą starą jedynką, znaczy starą jedynką, dziewięć, raczej S jedynką niby, tak? Gierkówką. Boże, co to za droga jest głupia. W nocy to, kurde, wszystkie <clears throat> wszystkie dziury moje, niezauważone. Masakra. No cały czas tutaj coś starałem się robić, ale widzę, że to im naprawdę powoli, powoli idzie. To jest dramat. Jeszcze gorzej rozwalona, jak jechałem jeszcze z Kamilem z Częstochowy. Z Huty Szklanej. Wtedy to bym, no, byliśmy, kurczę, załadowani po osiemnaście dziewiętnaście ton chyba. Teraz mam dwanaście. No ale wtedy jak jechaliśmy, to, to mogłem spotkać kawałki tych yy, tarcz popękanych, e, klocki powylatywały z, tak? I były wbite w ten asfalt. Masakra. Sobie wyobraźcie, jakie tu są dziury. Ale no cóż. Na szczęście tutaj tak daleko do Piotrkowa nie mam, ale no to co widziałem już mnie, kurczę, jakieś tam małe korki czekają. A wczoraj to też. Jak wracali z tego długiego weekendu, się wszyscy rzucili na trochę wolnego. <clears throat> Taki pierwszy wyjazd po tych restrykcjach, zakazach. A jak mój braciak pojechał <clears throat> nad morze, to mówi, że masakra. W Toruniu miał ponad pięć kilometrów korka na bramkach, gdzie tylko się tylko bierze tikieta. <clears throat> Albo i więcej, około siedem, siedem może, siedem kilometrów, no może i siedem.
Tu już jest obraz, jak to kurczę, no. Dużo osób jechało nad morze. No dobra, no załadowany. Jadę do Gdańska. Coś tam już mi tworzy Bartek. Coś nowego. Ucha, uciekaj. Coś nowego. Aż się zdziwiłem, że do Piły będę jechać. Potem jakiś tam eksport koło Piły. <clears throat> Kurde, muszę się <clears throat> nagadać za nas, żeby odkaszlnąć. Przepraszam bardzo. No, tutaj jeszcze powiedzmy spoko na razie wygląda ta droga, no ale niedługo zaraz będzie, no, masakra. Dobra, no to jedziemy. No, czterdzieści pięć zrobione. No jeden z parkingu. Pierwszy od tego, od zjazdu na Bydgoszcz, Nowe Marze. No, a, a niestety, kurczę, no. Bartek poinformował mnie od ile, no, no godzinę od wyjazdu, że, że plany się jednak zmieniły. Tak mówiłem, że niby tam koło Piły mam jechać. Nawet się ucieszyłem, że coś nowego jest, a tu niestety i jadę do Łodzi. Coś tam się okazało, że jakichś papierów nie ma do końca na ten rozładunek. I ten. I dał mi coś innego w zamian za to. Ale praktycznie prawie w to samo miejsce, co jeździ, co zawsze jeździmy. Tylko po drugiej stronie. No. Więc mam jeszcze... Jestem na siedemdziesiątym kilometrze. A jedynki. Więc tak za godzinkę powinienem, powinienem być w Gdańsku. Przeładować i jechać. Na siódmą rano mam niby. Jutro. Ale zobaczymy, czy dojadę. Nie wiem, czy dojadę, czy nie dojadę. Yy, W sumie prawie, że czasu może mi starczy, ale nie wiem. Też trochę zmęczony jestem, nie chce mi się jechać. <laughs> Kurde, elegancko. Dobra. To pędzimy. Wiecie co, ja już właśnie wyjeżdżam z D C T. <clears throat> Przeładowałem kontenery. I kurczę, e, fajna i śmieszna sytuacja mnie spotkała. A mianowicie, że podstawiam się pod sektor i miejsce swoje. Mm, już jeden był zdjęty, już czekałem na swoją kolej, już podstawiłem się pod suwnicą. Wychylam głowę i tak patrzę i nagle słyszę głos. No nie, ja mówię, co jest? Co jest? Ale patrzę na tego, na yy, kabinę, a tam przez megafon mi krzyczy kolega. I ten... Ja kurczę, nic nie słyszę, tak harmon tego. Dźwięk silnika plus coś tam, no to zgasiłem silnik. I krzyczy jeszcze raz, no nie? Eee, czy to ty jesteś zapuszkowany? No mówię, tak. Wielki szacun. Jak coś, to przyjeżdżaj, ja ci pomogę. Nie będę mówić, co będzie pomagać, bo będzie to <laughs> jawne oszustwo dla wszystkich innych. Ale no nic. No i tak właśnie miałem, kurde, już tak myślałem, że jak tutaj, kurczę, go pozdrowić, to nie? Ale akurat mi na stronie się odezwał przez Facebooka. Eee, <clears throat> Grzegorz. A jeszcze się okazało, tak właśnie pisaliśmy. I właśnie kończy swoją zmianę. I zaraz właśnie podjadę tutaj sobie na Sucharskiego na Lotos. Eee, na Lotosa, wziąć kawę. No i chwilę pogadamy. Jestem bardzo ciekawy tego w ogóle, co on tam widzi, nie widzi, jak to w ogóle wygląda. Więc może małe inteview się zrobi. Więc czekajcie. Może się uda. Może się zgodzi, może się nie zgodzi, a jeżeli nie, jego wola. Ale mam nadzieję, że go przekonam. Chcę się podpytać takich spokojnych rzeczy, kurde. Właśnie, o, nie będzie chyba się przykleił. Poczekaj, zaraz coś tutaj zrobimy. Słodzisz?
Nie, takie to jest okej, dzięki.
Tak.
No.
No. To jest ta osoba, która mnie złapała.
Siema.
<laughs> Grzegorz, kurde.
<laughs>
Ja mówię, kurde, zabawna sprawa.
Zabawna, bardzo.
<laughs> Wisi nade mną i krzyczy. <laughs> Ty to ty zapuszkowany?
Tak jest.
Dobra, słuchaj.
Zgadza się. Wszystko potwierdzamy.
Tak, wszystko potwierdzamy. Potwierdzamy. Słuchaj, powiedz mi, jak to w ogóle wygląda u ciebie ta praca?
No zależy.
Ogólnie widzisz, widzisz nas? Jak to wygląda, jak to jest z tymi hakami? Czy to jest na czuja?
Wszystko zależy od naczepy, jakie macie. Niektórzy z was kompletnie nie potrafią podjechać.
Tak?
Bardzo często się zdarza, że
Ale to jak, że za bardzo, czy coś?
no, najlepiej jest, jak ktoś podjedzie do przodu, sobie później cofnie, tak?
No, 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 no.
Ale niektórzy staną i patrzy na ciebie, co ty zrobisz?
<laughs>
Teoretycznie nie powinniśmy jeździć z tymi pudłami, no ale jak trzeba, no to trzeba, tak?
Nie, no bo, to, no bo tutaj, tutaj właśnie tak wygląda, że e, wiesz, suwnicą nie przejedziesz, tak?
No wy musicie się ustawić.
Bo jak ruszysz się suwnicą, to ten kontener będzie się bujać, no nie?
Mhm. Tak jest.
Dlatego my musimy się e, podstawiać. Nie to tak jak powiem ci, tak jak w Hamburgu, tam to takie małe karmale, takie wiesz, te, te pająki, co jeżdżą, no nie?
Zgadza się. Mhm.
No i my, i my właśnie, wiesz, wychodzimy z kabiny, on nie podjedzie, dopóki nie wyjdziemy z kabiny i tam jest inne B H P niż tutaj.
No to jest inaczej. No tak, tam macie zupełnie inaczej, no.
Tutaj to można, tak powiedzmy, te P H P, te nasze polskie tutaj w portach, to jest troszeczkę przesadzone.
No. <laughs> Tak. Troszeczkę, no, powiedzmy.
No. A powiedz mi, jak to wygląda z tym komputerem?
No to
Co tam, co tam, jak to wy- wygląda?
no co, widzę, że któryś z was jedzie. Czy nasze zwykłe ciągniczki. Numer pudła i pozycja po prostu, no.
Widzisz numer pudła, numer pozycję. No.
Ci muszę wydać.
No dobra, a to jak to szukasz te pudło? To tam masz numery, powiedzmy, nie wiem, rzędu, na którym jest. I potem gdzie masz przestawiać go.
Dany baj. Tak jest, dokładnie.
Wszystko jest, tak? Tam jest sześć, sześć rzędów.
No, to nie jest tak, że sobie sam wybiorę.
Ile tam jest sześć rzędów?
Siedem.
siedem rzędów, tak? Ale mówimy o rejce.
No.
I na wysokość kontenerów.
Na starym tam, gdzie byłeś, po cztery, nie?
Mhm, mhm.
Bo na nowym masz po pięć.
No większe są suwnice, tak? Tam.
No troszeczkę.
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 No dobrze.
sześć siedem metrów wyższe, nie?
Ja tak chciałem się zapytać, yy, bo ten, bo na tej grupie yy, ten kontenerowy styl życia, no nie? Tam jest taki Karol Moszczyński, czy jakoś tam to jest właśnie jakiś wasz, pre wasz prezes, czy coś?
Hmm.
Czy to jest kto to?
Karol jest chyba od wszystkiego, <laughs> wiesz?
<laughs> Nie, bo tak kiedyś pomyślałem, kiedyś tak pomyślałem, że właśnie, kurczę, czy by kogo do kogo by się tutaj odezwać, żeby tak powiedzmy mm, wejść na teren D C T u i pokazać, jak to w ogóle wygląda praca.
Chyba wdrąża te wdrąża pomysły swoje, tak? Ale chciałbyś wejść na suwnicę?
Powiedzmy na suwnicę, czy jakoś tak.
Jak masz te badania, to cię wpuszczą. To da, dałoby radę ogarnąć.
Mówisz, że dałoby jakoś? No super.
Tak mi się wydaje, no.
<laughs> Fajnie by było, kurczę.
Tylko już musiał sobie badania zrobić wysokościowe i...
A, wysokościowe to muszą być.
Tak.
Mm, ciężko?
No. Tak jak przepisy B H P.
Aha, a, czyli wszystko da się ugryźć, tak?
<laughs> Dokładnie.
No to dobra. A, czyli powiedzmy, nie wiem, co, wejdziesz na górę i sprawdzą, czy nie masz lęku wysokości?
Jak zaczynałem pierwszy dzień, jak na suwnicę poszedłem na trening, to mi się w głowie strasznie kręciło.
No właśnie, no właśnie, powiedz, jak to właśnie wyglądało. Bo ta suwnica to lata, no nie, pewnie, strasznie.
No, troszeczkę, troszeczkę, no.
Pewnie też czujesz, jak, jaki to jest ciężar, kurde, jak weźmiesz jakiś kontener, to kurde, ona się pewnie ugina, no nie?
Mhm. Czasem tak. No nie, ugnąć to się nie ugnie, ale czuć, że to jest pusty kontener, jak masz trzydzieści ton, nie?
Nie no, no widać. No pewnie po wyciągarce i jak to ten szybko podnosisz.
Dokładnie. No. <laughs> Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Nie, bo tak kurczę, tak jak patrzę, jak czasami mm, niektórzy właśnie tak zrzucą go na samym końcu, no nie? To aż ta suwnica aż podskoczy, no nie? Jak ma jakiś ciężki kontener. O. <laughs> Co? Co tak się śmiejesz?
Nie, no bo kamera mnie stresuje.
Mm.
Ale spoko.
Słuchaj.
Słuchaj, chcę twojego traka zobaczyć.
<laughs> Dobra, no to pójdziemy zobaczyć mojego traka, kurde.
Idziemy zobaczyć.
W sumie nie ma co tak za bardzo pokazywać, bo to normalny, standardowy, kurde, dafior em, z moimi, powiedzmy, mm, trochę tymi, e, jak to powiedzieć, światełkami.
Dobra, dobra. O. Tak jest.
E, no środek to sam robiłem, tak?
Aha.
I, i tyle, no wiesz, no ogólnie chciałem przez Adamosa zrobić. No tutaj praktycznie cały Gdańsk, Gdynia, no nie? Przez Adamosa robiony.
No, ale mi to nic tam nie, mi to nic nie mówi, ja nie w temacie tym.
Harony, nie Harony. Nie wiesz? Nie wiesz, to jest Adamos?
Nie, nie, ja tam się nie interesuję, wiesz?
Aha.
Takimi sprawkami.
Dobra, to może tutaj przykleimy, ale tutaj będzie na pewno głośno i nie będzie... E, tam kurde, to jest jeszcze zawoskowany, więc się nie przyklei. Co to ja ci mam, kurde, pokazać? No kurde, no normalny, zwykły dafior, no.
No, ładnie.
No, w automacie i...
Lata, nie? Mogę tak sobie.
Oczywiście, możesz, możesz. Nic szczególnego.
No.
No mówię, no sam próbowałem to wykleić, tą wykładzinę, jak to mówię na to, <laughs> ścianę. Ale o, rąbek czasu też go jakoś zżera, muszę to zrobić w końcu.
A tego nie widać na filmach.
No nie, no z góry to tylko widzisz praktycznie moją, moją klimę postojową.
Chciałem ciebie na filmach, nie? Tego tak nie pokazujesz w szczegółach, że to ci wychodzi ruda.
No. E, raczej wiesz co, to też tak nie widać.
No nie. <clears throat>
Tak nie widać.
Fajnie, fajnie.
Dobra.
Fajna robota.
Widzę, że tutaj się chłopak trochę stresuje, to na razie zakończę.
Tak, wyłącz.
<laughs> Dobra. Kurde, zauważyłem, że już godzinę stoi. O jest. Bardzo pozytywne spotkanie. Paru fajnych rzeczy się dowiedziałem. I ogólnie wszystko mi elegancko powytłumaczał. Parę spraw.
No ale co? Trzeba jechać, kurczę. Robotę zrobić. Kurde, niby na rano mam. A mi braknie czasu. Więc też trochę hukowo. Ale co tam, kurde. Nie żałuję, nie żałuję. No fajnie się spotkać, pogadać, ogólnie czegoś ciekawego się dowiedzieć. Chyba muszę zrobić tam, kurde, kurs wysokościowy. I może się załatwi, kurczę, bym był przeszczęśliwy, kurde. Fajnie by było. Żeby na suwnicę i zobaczyć, jak to wygląda. Sam mówił, że kurczę, na pierwsze, pierwsze dni pracy trochę obestrany, <laughs> znaczy obestrany, no trochę przerażony był tą robotą, ale do przyzwyczajenia. Więc mówi czasami, że takie gafy niektórzy kierowcy robią takie, że masakra. Że czasami potrafi podnieść cały skład, ale to dlatego, że tam te przednie rygle czasami są takie w niektórych naczepach, że mogą się same zabezpieczyć, no i kurczę, tego nie widzi na przykład, tak? No. Albo kurczę, kabiną za bardzo do tyłu dojadą, że kontener już nad nimi wisi, raczej kontener nad nim wisi i, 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 i musi krzyczeć przez megafon, ale mówi, że w niektórych suwnicach megafony nie działają. No ale cóż. Ale też niektórzy nie znają, powiedzmy, zasad z trąbieniem, że jeden trąbnie, jedno trąbnięcie to jest do przodu, podjeźdź do przodu, dwa trąbnięcie do tyłu. No ale to jest kwestia przy-, przeczytania regulaminu. Ale też się dowiedziałem, że na przykład, tak jak piszą, że skontaktować, jak w razie jakiś kurczę, żeby skontaktować się z suwnicowym, to jest niby ten kanał siódmy na C B. A no niestety no mnie uświadomił, że my żadnego kontaktu nie mamy z suwnicowymi. I tylko przez megafon, tak, może suwnicowy do mnie powiedzieć. No jak będę miał donośny głos, to mnie usłyszy. Ale tak to nie ma żadnego kontaktu. Dopiero mamy kontakt z dyspozytorem jakimś tam, który właśnie, e, daje dyspozycję do suwnicowego. Może tak będę mówić suwnicowy. E, I na przykład, y, tak jak właśnie są te, mm, Zapnę pas. Są takie spory na temat tego, że mm, suwnicowy przejeżdża nad nami w tą i, w, i z powrotem, tak? To nie jest dlatego, że mm, na przykład yy, e, my zrobiliśmy coś źle, na przykład y, związane z tym, że no po prostu podpaliliśmy, tak? Że nas olał i tyle. Nie, nie, nie. E, to jest tak, że po prostu suwnicowy nie, nie dostał się jeszcze dyspozycji, e, że ma co, co ma zrobić. Więc to jest e, taki minus z tym, e, że na przykład czekania, na przykład godzinę, czy tam więcej niż dwadzieścia minut oczekiwania za, za tym, aż y, będzie jakiś ruch y, y, poczyniony w naszą stronę, żeby nas załadować bądź rozładować, to nie jest to, że jemu się nie chce, tylko po prostu nie ma dyspozycji. To tak wyjaśniam, żeby każdy się pytał, dlaczego tak jest. Dlaczego, kurde, właśnie suwnicowy robi sobie swoje. Nie. On ma komputerek, na komputerze ma zadanie zrobić i on jedzie. Czasami jak te właśnie są te małe portowe, te no ciężarówki portowe, to czasami jest tak, że podobnież sam ten dyspozytor wykasuje mu wszystkie listy mm, związane z załadunkiem bądź rozładunkiem naszym i, i on jedzie tylko robić właśnie te ich pojazdy, tak? Bo musi tam dziesięć czy pięć kontenerów, czy piętnaście włożyć na portówki. I potem jak to zrobi, potem przychodzi właśnie dyspozycja kolejna, że ma e, na przykład mnie załadować bądź rozładować. Więc e, tłumaczę, że i dobrze, że mi wytłumaczył, jak to wygląda, więc to nie jest po prostu ich się widzi mi się, tylko widzi mi się dyspozytora. Więc e, na przyszłość to trzeba mieć e, pretensje do dyspozytora, <laughs> a nie do biednego suwnicowego, który jest niczego winien. Dobra, jak jeszcze macie, nie wiem, czy wszystko powiedziałem, możecie coś napisać, to yy, postaram się odpowiedzieć yy, z mojej wiadomości, co tam yy, dostałem, bądź na przykład napiszę do kolegi, do Grzesia, e, to najwyżej mi wytłumaczy, no nie? I ja potem najwyżej prześlę dalej odpowiedź. Dobra, czyli już dojeżdżamy do S sześć, strona na razie na Gdańsk, potem na Łódź.
Już jest osiemnasta czterdzieści, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, że jest lekki. Nie jest ta nasza robota, tylko jak mówiłem, że kurde, <laughs> u sąsiadów. Ciekawe, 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 co tam jest samo, w całym tym w kontenerze. Mm, bo też mogę powiedzieć, że my, ja na przykład w dziewięćdziesięciu procentach, jeżeli chodzi o inną robotę, tak, nie naszą. Znaczy no też na przykład naszą, ja się domyślam na przykład z tym, e, z tą naszą robotą, że jak jest lekki, to wiem, że to będą lodówki, jak będzie cięższy, to będą zamrażarki, a jak będzie bardzo ciężki, to są pralki. E, a tutaj, e, no niestety nie wiem, co wiozę, mam e, jechać do celu, otwieram kontener i wtedy wiem. I właśnie tak jak mówię, no w dziewięćdziesięciu procentach nie wiem, co wiozę. No, chyba że Chyba że dostanę, yy, yy, złapię mnie na kontroli, będą kazać yy, otworzyć kontener, albo nie otworzyć, tylko się dowiedzieć, co mam. To wtedy spedycja musi podziałać i mi wysłać papiery, co mam w środku. No. No. Więc tak. Się rozgadałem, ale dobra. Mniejsza z tym. Dojedziemy do Łodzi.